Loma Linda literally means beautiful hill, and the name of the area predates its use as a sanitarium or hospital by the Seventh-day Adventist Church.
Loma Linda to po hiszpańsku piękne wzgórze. Nazwa funkcjonowała, zanim jeszcze pojawiło się tu adwentystyczne sanatorium i szpital.
Purchased in 1905 as one of three medical institutions, along with Paradise Valley and Glendale Sanitarium, they added to the 26 sanitariums that the church already had at the time.
Kościół dysponujący już 26 sanatoriami nabył tę nieruchomość w 1905 roku wraz z działkami w Paradise Valley i Glendale.
Medical work was key in the early days of our church and was something that people sacrificed greatly for.
Misja medyczna była niezwykle ważna w początkach naszego kościoła. Realizowano ją z wielkim poświęceniem.
In 1902, Ellen White predicted that properties would come on the market in Southern California far below their original cost.
W 1902 roku Ellen White przepowiedziała, że na rynku w Kalifornii Południowej pojawią się nieruchomości w niskiej cenie. Cena działki w Paradise Valley, wartej pierwotnie 25 tysięcy dolarów, spadła do 12, a wreszcie kupiono ją za 4.
Paradise Valley was originally priced at $25,000, then reduced to $12,000, and finally purchased for just $4,000.
Cena działki pod Glendale Hospital, wartej pierwotnie 50 tysięcy dolarów, zeszła do 26, a w końcu do 12.
Glendale Hospital was priced at $50,000, then it was reduced to $26,000, and then it came down to $12,000. Ellen White had said there would be three, though, and so she instructed John Burden to look for another property between Riverside, San Bernardino, and Redlands.
Ellen White poinstruowała Johna Bardena, aby poszukał jeszcze jednej nieruchomości między Riverside, San Bernardino i Redlands.
He found a 67-acre property that was on the market for $155,000.
Znalazł 27-hektarową działkę za bagatela 155 tysięcy dolarów.
This was far too high.
Gdy cena spadła do 110 tysięcy, a potem do 85 tysięcy, wciąż była dla kościoła za wysoka.
Later on, it was reduced to $110,000 and then $85,000, but this was still far too high. The General Conference had just put in place a no debt policy, and they could not help out.
Generalna Konferencja miała zasadę niezaciągania długów, więc nie mogła pomóc.
Eventually, the price came down to $40,000, a very good price, as it included 31 acres of grain land, 22 of alfalfa, a vegetable garden, an apricot orchard, a barn, several cottages on the hill, three of which are still standing today, and $15,000 worth of equipment and supplies.
Wreszcie oferta zeszła do atrakcyjnej ceny 40 tysięcy, co obejmowało 12 hektarów pól uprawnych, 9 hektarów lucerny, ogród warzywny, sad morelowy, stodołę domki na wzgórzu, z których 3 stoją do dziś, oraz sprzęt i zapasy za 15 tysięcy. Trzeba było uiścić 5 tysięcy zaliczki, potem przez 3 miesiące płacić po 5 tysięcy, a po 3 latach pozostałe 20.
They had to make an initial payment of $5,000, and then 3 monthly payments of $5,000, and then the remaining $20,000 at the end of 3 years.
Nie wyglądało to różowo, ale Ellen White dodawała otuchy, mówiąc, że w przyszłości będzie to również ośrodek edukacyjny.
This wasn't going to be easy, but they were encouraged by the urging of Ellen White that this would also be an educational center in the future. On the 12th of June, 1905, Ellen White visited, and as she came to the property, she said several times that she had been here before.
Gdy 12 czerwca 1905 roku Ellen White odwiedziła nieruchomość, powiedziała, że już tu kilka razy była.
While she had not visited in person, she was referring to seeing the place in vision 2 years earlier in the autumn of 1903 And also in October of 1901.
Chodziło jej o wizje, które miała jesienią 1903 roku i w październiku 1901. Na spotkaniu członków kościoła, które odbywało się wkrótce potem, przewodniczący diecezji w przemówieniu wspomniał, że według Ellen White sanatorium to powinno być głównym ośrodkiem szkoleniowym na zachodnim wybrzeżu.
At a meeting of church members soon after, the conference president stood up and spoke and mentioned how Ellen White had said that this sanitarium should be the principal training center on the West Coast. Ellen White interrupted him and said this will be the principal training center on the West Coast.
Ellen przerwała mu i sprostowała. To będzie główny ośrodek szkoleniowy na zachodnim wybrzeżu.
Each month when the $5,000 needed to be paid, it was a struggle, with church members across California making huge sacrificial offerings.
W miesiącach, gdy trzeba było zapłacić 5000, nie było łatwo, ale wyznawcy z całej Kalifornii wykazali się ogromną ofiarnością.
One month they had no money till several hours before the deadline when a check arrived in the post.
Raz nie zebrano odpowiedniej kwoty, ale na kilka godzin przed terminem przyszedł pocztą czek.
God had his hand in the process, and instead of taking 3 years to clear the outstanding amount, it was paid off in 6 months, meaning they got an additional deduction of $1,000.
Za sprawą Bożej opatrzności całość sumy spłacono nie w ciągu 3, lecz jednego roku. Dzięki czemu z łącznej sumy potrącono $1000.
Over time, the institution would grow to include a hospital and a training school, which would later become a university, and in recent years, a children's hospital has also been added.
Z biegiem czasu instytucja rozrosła się do szpitala i ośrodka szkoleniowego, który przekształcił się w uniwersytet. W ostatnich latach powstał też szpital dziecięcy.
One of the early names of the institution was the Loma Linda College of Medical Evangelists, showing the link between evangelism and medicine.
Jedna z wczesnych nazw instytucji brzmiała College Ewangelistów Medycznych w Loma Linda, co pokazuje związek między ewangelizacją a medycyną.
Many missionaries have gone out from this institution over the last 100 years to mission fields both here at home, but also many to abroad.
W ciągu minionych 100 lat uczelnię ukończyło wielu misjonarzy, którzy podjęli potem pracę w kraju i za granicą.
The medical work is to act as the right arm of the gospel, supporting the gospel work of the church.
Misja medyczna jest w Kościele prawą ręką Ewangelii, wspierającą głoszenie dobrej nowiny.
God needs medical evangelists today who will use their medical skills to further the message and reach people in their time of need.
Bóg potrzebuje dziś lekarzy, misjonarzy, którzy dzięki medycznym kwalifikacjom będą nieść Ewangelię i docierać do potrzebujących.
Today, there is a need for people like this to go all over the world, to places that might seem risky, to war-torn countries, to minister to those stricken by poverty, to the young and the old, as well as the wealthy and those who see no apparent need of God in their lives.
Muszą dziś iść na cały świat, do niebezpiecznych miejsc i ogarniętych wojną krajów, aby usługiwać ubogim w każdym wieku, jak też bogatym i tym, którzy uważają, że Boga nie potrzebują. Misja medyczna pokonuje bariery tak skutecznie jak żadna inna.
The medical work breaks down barriers in ways that nothing else can.
Jeśli jesteś lekarzem lub Bóg cię do tego powołuje, używaj swych talentów ku Jego chwale w tej właśnie dziedzinie.
If you are in this profession or God is calling you to this work, then may you use your talents for Him in this way.